Znajoma miała kiedyś wypadek samochodowy, nic groźnego, jechała ze swoim narzeczonym, wpadli w poślizg, samochód spadł do rowu, nic strasznego się nie stało, tak zewnętrznie, natomiast ona wewnątrz odczuwała olbrzymi lęk i bała się wsiadać do aut. Modliła się o uzdrowienie tego lęku, modlono się z nią wiele razy, nic się nie stało i któregoś razu w czasie pewnej sesji z modlitwą o uzdrowienie emocjonalne ona podeszła do, akurat do zespołu, w którym ja byłem i powiedziała o tym lęku, modliliśmy się o to. Jedna z osób miała taki obraz. Mówi, wiesz co, widzę w wyobraźni ciebie, jak stoisz przed takim domkiem jednorodzinnym, wokół tego domku jest taki, takie ogrodzenie i przed tym ogrodzeniem stoi Jezus. I ty stojąc na ganku domu machasz do Jezusa i mówisz, Jezu, przyjdź, przyjdź. A Jezus pokazuje, że nie może wejść, bo przed tym domem jest taka tabliczka. Z jednej strony tablicy jest napisane zakaz wstępu Jezusowi, to jest to, co widzi Jezus, a z drugiej strony jest napisane brak przebaczenia. I ona mówi, czy ty w tej sytuacji komuś nie przebaczyłaś? Ona mówi, no tak, mam żal do mojego narzeczonego, ale to głupie, bo przecież nie, on nie jest winien. Wpadliśmy w poślizg, nie jego wina. I mam też żal do siebie, że wsiadam do tego auta, ale przecież to też nie moja wina. Powiedzieliśmy, okej, to zdecyduj się teraz, podejmij decyzję, że przebaczasz narzeczonemu, przebaczasz sobie. Ona się tak pomodliła, powiedziała, że przebacza narzeczonemu, powiedziała, że przebacza sobie. I modliliśmy się i Bóg uzdrowił jej emocje. Przebaczenie jest bardzo ważne, ponieważ w tych dziedzinach życia, w których nie przebaczamy, blokujemy możliwość działania Bogu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ przyglądamy się różnym sekretom modlitwy i rozważamy teraz nauczanie Jezusa zapisane w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale, gdzie Jezus powiedział: wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I potem mówi, nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas wybaw ode złego, bo Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki. I po tym mówi amen i mówi, bo jeżeli wy nie przebaczycie, i Ojciec Niebieski wam nie przebaczy. Czyli Jezus pokazuje, jak bardzo ważne jest przebaczenie. I teraz wiem, rzadko to robię, może zrobiłem to raz przez te kilkaset audycji, które już mamy. Na... Natomiast naprawdę, jeżeli chcesz zgłębić temat przebaczenia, w linku pod spodem jest dostęp do mojej książki, którą napisałem dwanaście lat temu, Przebacz i uwolnij siebie. Natomiast to, co usłyszysz tutaj, jest wystarczające, żeby dokonać decyzji przebaczenia. I myślę, że z decyzją przebaczenia są takie mity związane, że przebaczenie to jest to, co czuję.
Nie, przebaczenie to jest decyzja woli, tak jak zrobiła ta osoba z tej historii, którą powiedziałem. Powiedziała, że przebacza. To jest decyzja woli. Czym innym jest emocja i dlatego modlimy się o emocjonalne uzdrowienie. Druga rzecz. Przebaczenie nie oznacza naiwności, czyli że jeżeli ktoś mnie oszukał, nie wiem, pracownica oszukała mnie w sklepie, to no, ja jej nie zwolnię, ja jej przebaczam, możesz dalej pracować w sklepie. Naiwność. Przebaczenie nie oznacza odbudowania relacji. Ktoś mnie zawiódł i teraz mówi, dobrze, dobrze, przebaczam wszystko. Możesz odbudować tą relację, a możesz nie chcieć jej odbudowywać. Przebaczenie jest decyzją woli. I to jest bardzo ważna rzecz. I jeżeli w jakiejś dziedzinie życia, jeżeli w jakiejś relacji zamykamy się na przebaczenie, to zamykamy się też na to, żeby Bóg nas mógł uzdrowić. Czyli w tej modlitwie, której uczył nas Jezus, On mówi, potraktuj mnie tak, jak ja traktuję moich wrogów. I to jest dosyć odważna modlitwa, jeżeli tak się modlimy. Podtytuł mojej książki Przebacz i uwolnij siebie brzmi: Przebaczenie to najpiękniejszy prezent, jaki możesz zrobić samemu sobie, gdy zostałeś skrzywdzony. Przebaczenie to najpiękniejszy prezent, jaki możesz zrobić samemu sobie, gdy zostałeś skrzywdzony. I teraz, jeżeli ktoś wyrządził ci coś złego, powiedział o tobie trudne słowa, bolesne i ty mówisz, nigdy mu tego nie przebaczę, to żyjesz z tą nienawiścią w sercu. W momencie, kiedy mówisz, przebaczam tej osobie, to nie znaczy, że ty nie oczekujesz przeprosin. Oczekujesz. To nie oznacza, że ty teraz wpadniesz w ramiona tej osoby i powiesz, nic się nie stało. Ale to oznacza, Panie Jezu, przebaczyłem tej osobie, a teraz otwieram przed Tobą moje serce. Zobacz, moje serce cierpi. Moje serce boleje. Przyjdź i uzdrów mnie. Przyjdź i uzdrów moje emocje. I to jest bardzo ważna rzecz. Bo przebaczenie, ktoś powiedział, że brak przebaczenia to jest jakby wypić truciznę, licząc, że, że to zaszkodzi naszemu wrogowi. Brak przebaczenia, nienawiść, gorycz, frustracja jest po prostu czymś, co nas wewnętrznie zabija. I drugi aspekt przebaczenia, bardzo ważny, o którym rzadko się mówi, to jest przebaczenie samemu sobie. I niektórzy, są te dwie skrajności, tak? Zwykle mówię, że są dwie skrajności i balans na środku, ponieważ w większości sytuacji życiowych tak właśnie jest. Więc jedna skrajność jest taka, ludzie, którzy nienawidzą samych siebie, bo coś zro- zrobili i chociaż inni im przebaczyli, chociaż naprawili to zło, oni dalej siebie nienawidzą. I jest druga rzecz, ludzie, którzy od razu siebie rozgrzeszają, mówią, a przebaczam sobie, nic się nie stało. No nie. Potrzebujemy tutaj zdrowego balansu. Pierwsza rzecz, której potrzebujesz, to jest, jeżeli skrzywdziłeś kogoś, Przepraszasz go, ale też naprawiasz błąd. Jeżeli kogoś obgadałeś, to, opowie, to jeżeli to było kłamstwo, to powiedz innym, że to było kłamstwo, przyznaj się. A jeżeli opowiedziałeś coś, co może rzeczywiście było prawdziwe, ale było złe o tej osobie, opowiedz teraz dobre rzeczy o tej osobie. Jeżeli coś okradłeś, zwróć to. Więc potrzebujemy przeprosić tę osobę, potrzebujemy naprawić zło i potrzebujemy wtedy przebaczyć sobie, bo część ludzi wraca do, ciągle do starych grzechów, dlatego że nigdy nie przebaczyło sobie. Ale w tej modlitwie przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom, jest mowa nie tylko o przebaczeniu, które my dajemy innym czy samemu sobie. Jest też mowa o tym, że potrzebujemy przeprosić Boga. I Boże Słowo w wielu miejscach, szczególnie w pierwszym liście Jana, pierwszym i drugim rozdziale, mówi o tym, że jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg, który jest wierny i sprawiedliwy, odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. I chcę teraz tobą się pomodlić. Jeżeli potrzebujesz przebaczyć komuś lub sobie, możesz na chwilę zatrzymać, pomyśleć i potem wrócić do tej audycji. Powtórz za mną słowa tej modlitwy. Panie Jezu, Ty mi wszystko wybaczyłeś. I tak jak Ty mi wybaczyłeś, ja wybaczam innym ludziom. Tak jak Ty mi wybaczyłeś, ja wybaczam samemu sobie. Wypełnij moje serce Twoją miłością. Amen. A teraz ja pomodlę się za Ciebie. Duchu Święty, przyjdź do tych wszystkich ludzi, którzy podjęli teraz decyzję wybaczenia. Wybaczenia innym i wybaczenia sobie. Duchu Święty, który rozlewasz Bożą miłość w naszych sercach, przyjdź i przeniknij emocje tych wszystkich osób. Tak wiele razy to widziałem. Widziałem to w moim życiu, widziałem to w życiu setek osób, z którymi modliłem się, czy modlili się inni ludzie, z którymi posługiwałem. Duchu Święty, przenikaj teraz. Przenikaj i uzdrawiaj teraz głęboko emocje tych osób, które podjęły decyzję przebaczenia. Uzdrawiaj te wszystkie rany, uzdrawiaj te niechęci, uzdrawiaj te nienawiści, uzdrawiaj te głębokie rany, to ten brak miłości, których nie doświadczyliśmy od naszych bliskich, a od naszych rodziców, rodzeństwa, przyjaciół, współmałżonków. Przyjdź do tych, którzy zostali skrzywdzeni przez jakieś osoby, którym zaufali, przez nauczycieli, przez duchownych, przez autorytety w pracy. Duchu Święty, stępuj na te wszystkie osoby. Rozlewaj Twoją miłość. Niech Twoja miłość koi i leczy rany ich serc. Duchu Święty, stępuj na nich. Duchu Święty, działaj w nich. Duchu Święty, prosimy Cię teraz. Teraz w chwili ciszy oddaj Jezusowi te rany. Potrwajmy przez chwilę w ciszy.
Ojcze, dziękuję Ci za wszystko, co teraz uczyniłeś. Dziękuję Ci, że przyjąłeś te przebaczenie. Dziękuję Ci, że zesłałeś Ducha Świętego i On działa teraz w sercach moich braci i sióstr, którzy podjęli decyzję przebaczenia. Dziękuję Ci za wszystko, cokolwiek wydarzy się w ich życiu w odpowiedzi na tą modlitwę. Amen.